Cześć, witam, nazywam się HereiAm, dzisiaj pierwszy odcinek ze Skilla. To będzie takie przygotowanie do CS-a i będę starał się nauczyć komentować i grać jednocześnie, bo tego jeszcze nie umiem. Na razie mi to nie wychodzi, muszę albo grać, albo się skupić na grze, albo komentować, dlatego ten film jest... Będę chyba nagrywał jeszcze nie z parę filmów nagrać, żeby się po prostu przyzwyczaić w oczekiwaniu na naszego ulubionego oczywiście CSGO, czyli CS Global Offensive, który mam zamiar grać, ale na razie chcę się jeszcze nauczyć, bo strasznie lamię i bo nie pamiętam nawet, jak się gra w gry MMOFPS. Na razie jestem tylko i wyłącznie ostatnio graczem, który gra w gry Action RPG typu Metin i takie inne. A więc tak, na początku chciałem jeszcze Was przywitać, bo też mówiłem cześć, cześć i przywitać też tak i podziękować za oglądnięcie moich filmów z Metina i komentowanie, łapkowanie. Nawet te łapki, które były w dół, to też zawsze mnie motywują i tak dalej, to chciałem wam podziękować. I tak, za chwilę zrobimy cięcie, ponieważ Fraps mnie wywala w trakcie, gdy włącza się mapa, nie wiem dlaczego, czy to jest wina mojego komputera, czy co, nie wiem, o co chodzi, może ta gra jest po prostu tak skonfigurowana. I widzimy się przy jakiejś mapie, bo staram się jakiś na początku gry wyjść i tam wam będę tłumaczył, bo trochę jest do tłumaczenia odnośnie nowości i tak dalej, więc które będą oczywiście prezentowane na moim kanale, które mogą być prezentowane, bo niektóre mogą mi niestety plany nie wypalić, więc widzimy się za chwilę już na jakimś meczyku, zobaczycie, jak gram. Na razie oczywiście już mówię od razu, lama totalna, ale pamiętajcie, że trening czyni mistrza, więc wracam za chwilę, jak już wejdę na jakąś mapę, więc okej, wbijamy. A więc jesteśmy, wybaczcie, że tak słyszycie moje klikanie, jak już włączyłem, bo na F9 jest czacik, a ja mam F9 włączone nagrywanie na Frapsie. Spróbujemy coś tutaj ugrać, a więc tak, zaczynamy od tego metka i za chwilę chyba będę padał. Odnośnie teorii jeszcze dwa odcinki, czekamy na Treję. Kurde. Czekamy na Treję i tam będę już leciał z serią. Ze Skilla nagram takich kilka pojedynczych odcinków. A CS-a jak już kupię, to będę robił też taką serię, praktycznie co tydzień będę wam wrzucał odcinek, więc tak będzie się rozwijał. Odnośnie rozwijania mojego kanału, to już chciałem go zdobyć fraga komuś. Dobra. Może ten. O ja. Może ten. No kurde, nie mogę go... Aha, dobra. Spoko. Odnośnie tych nowości, to pracuję nad intrem, ale to bardzo ciężka praca. Naprawdę trzeba poznać program, żeby się ograć. Ale mi laguje. Żeby się ograć, trzeba poznać, kurde. Poznać, bo naprawdę to jest ciężka praca. Podziwiam tych ludzi, którzy robią te intra. No.
Dobra. I pracuję, pracuję, nie wiem, na razie nie mam czasu, też na torię, muszę teraz ogarnąć torię i tak dalej. I odnośnie jeszcze na renderowania moich filmów, wrzucania takich słabych jakości, już wam tłumaczę. Kurde, no nie mogę go trafić. Już wam tłumaczę dlatego, nagrywam programem darmowym, a darmowe programy już nie mają takiej jakości, na przykład jak Adobe Premiere Pro, którym nagrywają tacy youtuberzy jak na przykład Trim, obrabiają, chodzi mi o obróbkę filmu, obrabiają film tak jak Trim czy Wallander. Muszę kupić kluczyk, bo chciałbym być legalny w internecie, jeżeli mam nagrywać, to chciałbym być legalny. Dobra, w końcu udało mi się kogoś zabić. No i tutaj jest takie ćwiczenia, mówię, odnośnie mojego rozmowy z wami, komentowania filmu. Bo na razie jestem w tym bardzo słaby. Widzicie, że nie mogę się skupić na grze i nie mogę się w ogóle ograć, jeżeli chodzi, żeby to jakoś ten, bo naprawdę ja gram o wiele lepiej w FPS, a tutaj wychodzi mi to, o kurde, dwóch na mnie, dobra. A tu mi wychodzi to naprawdę katastrofalnie, dlatego że wam tłumaczę to wszystko. Dobra, ostatni tak, podoba mi się podoba. Więc to będzie taki krótki jakiś odcineczek, pokazówka może bardziej. A już w następnym zagramy sobie mecz, gdzie będę starał się komentować wszystko, co się dzieje. I za chwilę kończymy ten odcinek, bo widzicie, do 5000 jest, a mamy 4300, już czerwoni wygrywają, a my przegrywamy. Więc jeżeli film wam się podobał, to łapkujcie, bo naprawdę to nam, youtuberom, bardzo dużo dla nas to znaczy, jeżeli są łapki. O kurde, wszyscy jedną stroną. O ja. Dobra. Muszę się oduczyć tego reloadingu. Ale mnie. Dobra. A więc jeżeli wam się podobało, łapkujcie górę i dziękuję za oglądanie tego odcinka, mimo tego, że jeszcze się nie skończył, ale za chwilę się skończy. Dobra. Więc tak, jeżeli wam się podobał, to pamiętajcie, łapka w górę i dzięki, do następnego odcinka, bo już widzę, że koniec.
Misja zakończona.
A więc cześć, na razie.
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.